Dziś jest 24 grudnia, Wigilia. Dziś otwieramy drzwi z numerem 24 i posłuchamy przypowieści o Narodzeniu Pańskim. To jest podcast opowiadania adwentowe, a dzisiejszy odcinek jest o Narodzeniu Pańskim. W pewnym człowieku narodził się Chrystus. Ale ów człowiek nie słyszał anielskich harf, ani śpiewu pasterzy, ani nie przyniósł Chrystusowi w darze swojego bogactwa na podobieństwo trzech mędrców. Nie miał złota, mirry, ani nie uważał się za mędrca. Ofiarował mu natomiast swoją samotność, swoje cierpienia, swoje grzechy, biedę, upadki. Po prostu wszystko, co posiadał. Powiedział: Ty zawsze polujesz na człowieka, Panie. Upodobałeś sobie mnie, chociaż nie wiem dlaczego. Tak narodził się Chrystus w pewnym człowieku. To już jest koniec tej opowieści i koniec naszych adwentowych spotkań. Dzisiejszy dzień rozpoczyna te pełne radości i miłości święta. Wesołych świąt!